Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, siódmego sierpnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Królowa Pucharów. W tej talii ona ma taki podtytuł Matka Postrzeganie. Królowa Pucharów wiąże się z empatią, z bogatą wyobraźnią, z kierowaniem się swoimi uczuciami. Czyli ja często odbieram, bo ktoś może zapytać, no co to znaczy kierowanie się swoimi uczuciami? To może oznaczać wiele różnych rzeczy dla różnych ludzi, ale słuchanie swoich uczuć i podążanie za nimi, tak? Czyli to tak jakbyśmy wewnętrznie czasami czujemy, że, że chcielibyśmy coś zrealizować, albo komuś pomóc, albo z kimś porozmawiać, to, to, bo to budzi w nas takie pozytywne uczucia i to jest właśnie, myślę, fajne i dzisiaj też należałoby posłuchać tego łułu, jak to niektórzy mówią, czyli tego czegoś, co jest nienamacalne. Posłuchaj, posłuchajmy czasami tego, żeby, no już nie chcę się powtarzać, kierować się uczuciami, ale żeby zatroszczyć się o siebie, zatroszczyć się o innych, wykorzystać tą swoją wewnętrzną mądrość w dzisiejszych działaniach, właśnie po to, żeby, nie wiem, zdecydować, gdzie chcemy iść, co chcemy robić albo z kim chcemy rozmawiać. Ta karta jest taką em, kartą wytrwałości w tym, yy, w takim działaniu, czy w takim podejściu bardziej niż w działaniu. Jesteśmy jednak w żywiole wody, ale czasami, tak jak woda, potrafimy bardzo szybko, tak, czasami to się wszystko zatrzyma, ale czasami potrafimy bardzo szybko działać. Pamiętajmy jednak, że w trudniejszym aspekcie Królowa Pucharów potrafi czasami mm, sprawić, czy takie podejście Królowej Pucharów wygląda troszeczkę tak, że patrzymy w to lustro wody i tak y, zastanawiamy się i zastanawiamy się i nie mamy jasnego, klarownego obrazu. To jest to wyzwanie, które zawsze należy, y, o którym zawsze należy pamiętać, bo to, żeby dobrze wykorzystać tą energię, potrzeba trochę bardziej praktycznego podejścia i to będzie takie ważne. My jesteśmy w tarocie mitycznych bogiń. Ja spróbuję ją tutaj, tą piękną królową i matkę postrzegania wyostrzyć. Ona jest bardzo otwarta, tak? Matka mórz w tej talii się nazywa i wpatruje się ona swoją nie kulę kryształową, tylko właśnie misę wróżbiarską, gdzie właśnie spogląda we wszystkie wymiary, w te, w te, poza tą naszą rzeczywistość, tak? Czyli we wszystkie, we wszystkich kilka innych wymiarów. I to właśnie, dlatego, że jej postrzeganie jest dokładne, ale też zrodzone z miłości i uczuć, jest takim, takim odzwierciedleniem tego, że w jaki sposób można wykorzystać żywioł wody, tak? A więc emocje na przykład, które pozwalają nam dostrzegać te pozytywne aspekty nie tylko w sobie, ale i w innych. Ta karta, czy ta, ta morska matka, matka postrzegania, trochę też zapewnia, że dzięki darom tej percepcji, właśnie tego sposobu postrzegania, Po, pozwala nam to spojrzeć jakby trochę poza, poza granice tego naszego rzeczywistego świata, takiego, wiecie, żeby wejść w ten trzeci wymiar, w tą energię na przykład. I ona właśnie szanuje też swoją integralność, czyli to połączenie, o którym powiedziałam na początku, ze swoimi emocjami, z tym, jak ona czuje, że ona powinna to zrobić. To jest naprawdę, ona widać, to widać nawet w tej karcie, że ona się cieszy z tego, co zrobiła. I dzięki temu też pozwala nam, takie poczucie pozwala nam być prawdziwym w tym, co robimy, tak? Podążać za swoimi uczuciami. I jeszcze raz zaznaczę to, co powiedziałam na początku, podążanie za swoimi uczuciami samo w sobie może niewiele zdziałać, ale jeżeli dołożymy do tego takie praktyczne podejście, to nie będziemy spoglądać w to jezioro i dumać i zastanawiać się, a i tak jak ktoś wzburzy tą wodę, to nie będziemy nic y, precyzyjnie widzieć. Dlatego to praktyczne podejście w tej karcie jest bardzo potrzebne. To są te wskazówki, których czasami warto poszukać gdzie indziej. Myślę, że takie fajne zakończenie tygodnia y, kartą Królowej Pucharów, czy Matki Postrzegania, Matki Percepcji. Piękna karta, naprawdę piękna karta. Ona ma tu w tej chwili, to wygląda jakby to była taka, o kurczę, znowu nie wyostrzyło się, no nie wiem, o. Jakby była taka ciemna woda, takie czarne lustro, w którym się można, e, można poszukać odpowiedzi. I myślę, że to fajne zakończenie tygodnia, ale też działanie z empatią czasami wcale nie jest takie oczywiste, jakby się mogło wydawać, tak? I spróbujmy e, zobaczyć, co się stanie, jeżeli będziemy kierować się z jednej strony, kierować się emocjami, a z drugiej strony wykorzystywać praktyczne rozwiązania. E, to ciekawa jestem, co się wtedy wydarzy. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać tą energię i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.